Tam ma spajka tutaj, o.
Ej, patrz co za. No hej.
No hej!
I tak nie splantujesz.
No hej! No hej!
Aj.
Człowieku, daj mi tą moc! Nie głupio przy tobie. Ej, ty na jakiego ty masz? A dobra, weź mi, daj, weź mi, daj.
Jezu, weźcie, bo się kurwa rumienię przez was.
Dobra. Come on, kurwa. Ja, ja, nie, do, ja nie wiedziałem, że się takich czasów doczekam, że ty mnie będziesz kierował na tych rankedach.
Wystaje ci lufa.
Zaraz mi zacznie coś innego wystawać i to nie będzie lufa od broni.
Mogłeś to powiedzieć na prywatnym, wiesz?
Kurwa, ty.
A, miałem w jej pysk wycelowany, no to już.
Fantastycznie.
A gdzie to się wszyscy...
Fuck. To ty chyba wiesz. Ej, a nie, w sumie ten limonkowy, czarno-limonkowy wygląda też fajnie.
Szachmat. Nie.
Nie?
Nie. Moim zdaniem nie.
Mi się podoba nawet.
Wiesz, każdy ma swój gust, nie? Chyba dzięki.
Oh no, ninety-one on the Fade.
Hi.
Wait! Oh my god.
Wow.
Go.
O,
Tą liną.
wyjdź mu.
Kurwa.
O, to już czas, czas.
No czas uciec. Dobra, pięknie.
Czwórka martwa.
Rakieta, let's go.
Rakieta, czemu ty grasz jako?
Ja gram z Outlawa, tylko kurde. O kurde, jaki ping! Ej, jaki ping!
Daj.
Ale mi dała, kurwa, tapa.
Jebana.
To jest debil.
Dawaj flashem. Już nie zdążysz.
Aha.
Widziałeś. Aj.
Nie widziałem właśnie!
Widziałeś, wyszła ci.
Nie widziałem, kurwa, to, że ty widziałeś, to że ja widzę.
To serio, może okulary by się przydało tobie załatwić.
Kurwa! Yes.
Nawet nie widzę, ona mi heada kurwa sprzedaje.
Nie no, kurwa, jeszcze zauważył mnie.
Nie, rakieta!
Oj, dupa. Dobra, bo to jej kolej się zabawi. Okej. Wziąłem cię z zaskoczenia.
Ale dosłownie klikłem. What? What?
Sobie jaja robisz chyba.
Rozumiesz? Rozumiesz? Zirytowała kurwa no.
Wiem, rozumiem. Tu idą znowu.
Tak?
Mhm.
No nie do końca. No.
Ech, kurwa nie.
Are you sure about that?
Ja pierdolę!
Dobra. Jeszcze mogę komuś kupić broń, jak ktoś jest biedny.
E, ja poproszę.
O, rakieta. Dzięki.
Rakieta ty... Rakieta!
Wysrał broń. Ja mam kurwa zro... No, Clove tu jest.
Zostało trzydzieści sekund.
A!
Spike leży na środku.
O kurwa, o Boże.
Został jeden gracz.
Dawaj to gówno.
A co to jest? Co to miało być? Co ty kurwa ptaki nad nią strzelasz?
Co?
Nie wiem.
Na A.
Ja ci podłożę go, kur- kurwa, na mordzie.
Został jeden gracz. Klacz.
No i dupa.
Masz kurwa wypierdalać stamtąd! Wypierdalać tego Angla od razu! On przyjdzie i nas
Od lazu! Od lazu!
Od lazu, od lazu. Jak coś to od lazu, nie?
Nie, nie. Ojej.
Dobra.
Nie, daj mi, let me, let me, ult! Ult!
Dziękuję.
Jezu Chryste.
Los mieć dwa rankedy do, spa do spadku dolnego.
Ej, no serio.
Ja mogę po ciebie iść, ale potrzebuję eskorty.
Tam jest Klaw. Chociaż mogła e, pójść sobie, bo tam... Nie wiem.
Ograniczam ich wizję.
Dobra. Nie, nie żart, że go teraz rozłączyło akurat.
Ult!
Mogę po ciebie iść, ale potrzebuję eskorty.
P dwa, P dwa, P trzy, D trzy, D dwa. Imię. Wpierdol mnie znowu do odcinka na YouTubie, rakieta.
Skoro chciał.
Został jeden wróg.
Nie! Ale timing. Chodź backside,
Trzy, trzymajcie jednego na pakę.
Hello.
Ej!
Kurwa. Jak wyszła w ogóle, kurwa!
Joru.
Portal zamknięty.
Kurwa no!
Przepra...
Tam wszedł B.
Koniec żartów! Już po was!
Mhm.
Dziękuję.
Kupi.
Piści? Ty, ej, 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 ej.
Co wy na to?
Kejo, sprzedaj i, i kup sobie ten. A nie, czekaj, bo to nie.
Ja myślę, że to dobry pomysł.
Ja wiem.
O Jezu, runda opów, nie.
Rozpętam ogień!
O, rozpętam ogień. No i chuj, no i nie wiadomo jaki, nie.
Prawej.
Został jeden.
No.
Widziałeś to, co ja dałam?
Nie widziałem.
Dzięki za grę.
Jeden gracz.
Darren
Złego smoka dałem. Kurwa, co jest?
Nie wiem. Plays like a bot.
Why you judge?
Został jeden.
Oh my god.
No, żartowałem, wyszedł mi, wyszedł mi.
Został jeden wróg.
Kurwa, tam jest.
Oskar się chłop nazywa. Oskar to kurwa brzmi jak jakiś gwałciciel, nie?
Ja pierdolę, kurwa.
No ale
Osobiście chętnie bym to zrobił. Ale kurwa. Chcę pójść spać. O.
Obrońcy wygrywają.
Chcieliście bajkowego zakończenia? Przegrali.
O! Hmm.
O.
Ciekawe kogo.
Co to tutaj robi? What? Dobra, weszliśmy, weszliśmy, kurwa, jesteśmy na sajdzie. Come on, come on, come on, come on. Sadzić klapen dupen, kurwa, stawiaj to
Klapen dupę.
Leży. Wyszło mi tu Vice. Reyna też tam jest.
Został jeden wróg.
Masz broń. Flash. A nie, nie masz flasha.
Ja pierdolę. Czy on serio nie umie niczego innego grać, tylko sobie nasz tak napierdala?
Został jeden gracz.
Nawet nie wiedziałem, przez co ścianę można skanować.
Ja też nie. Ja myślałem, że przez tą ścianę się nie, nie da.
Baby Jesus.
I chuj ma przesrane.
Czyli dobra. Na to wychodzi, że wszystko co nie jest metalowe da się przeskanować Odynem, kurwa. Najlepsza broń w grze! No serio.
Spike leży na B. Został jeden gracz.
A. Tak podszedł, kurwa, skryty ninja.
No i git.
No i git. No i do końca rundy można tu siedzieć.
Oj, ale, ale się zrobił bambuko.
No kurwa, weź z tymi rakietami za dupę.
Dobra, no.
Wypuszczam drona.
Kurwa, drona bym zaatakował na swojej głowie.
Wiem.
Dzięki.
Co robi? Co drugiego.
Tino, ja, Tino, ja cię lubię, ale po prostu twój skin przychodzi mi pecha.
Okej, rozumiem.
O, to ja mogę.
No to, no to wiecie co, wiecie co ja robię instaloka?
O, no spoko.
Nie mam sentineli odblokowane.
Ja pierdolę.
No co?
<laughs> No i chuj. A ten nie mam, nie mam sentów odblokowanych. Kurwa mać, nie
Albo Kajo.
Nie no, to fajnie.
Jo! Okej, jeśli możesz.
Teşekkürler. Dziękuję.
Spokojnie, kurwa. <laughs> Ty jak tam już.
Został jeden gracz.
Na kuchni.
Nie.
Oj, sejwuję. Kurwa, czasu nie mam. Nie ma broni. Kurwa!
No ty też nie.
Ja myślałem, że ma.
Skąd on wiedział?
Dziadek wiedział, ale nie powiedział.
Mm. Tylko umiejętność, której nie umiesz.
Ognisty chłopiec zgasł.
Może ulta.
Puszuj z tym ultem. Pomóż mu, pomóż mu.
Został jeden wróg.
Ja pierdolę.
I ostatni. Brawo, i nie pikuj, nice. Weź mi opa, weź mi opa, weź mi opa, weź mi opa.
Ja pier- Jesteś najlepszy, kocham cię.
Kurwa,
Ja pierdolę.
Nie obijamy się, to jeszcze nie koniec.
Czy ty mnie kurwa słyszysz?
Przeładowuję.
Halo, weź mi opa, weź mi opa, weź mi opa, weź mi opa. No. Się odezwie chociaż raz w końcu?
A jest za to, co- na co znowu narzekasz.
Kurwa, panowie, widzieliście to? Ja pierdolę.
Pierdolę, co za śmierć. Co za debil.
Ale on tego chciał. On operatora chciał, a ty...
Leci side.
Oślepienie.
Co? Kto mnie kurwa trafił?
Podłożony.
Jet.
Patrzcie, jak będą uciekać.
Wypierdalaj. Nice. Widzisz kogoś jeszcze?
Pod tobą, pod tobą.
Ale do prawej czy?
Został jeden gracz.
Najmniejszego pojęcia.
Mnie nie stać. Pumo.
Dobra, i tak to ostatnie, kurwa.
No. Jasiu, ale graj kewa. To jest ostatnia. Nie masz co grać eko. Jasiu.
Działko postawione.
Jasiu, kup kewa! Tarczę! Obronę kup! Jasiu!
Pierdolę. Ja pierdolę.
Panowie. Zajebiście.
Ale kurwa, co to było z tą sobą?
Nie wiem, ale żeś pociągnął takie full auto śmierci.
No, kurwa,
Chyba też zacznę grać kurwa fantomem, nie?
Ej, to do każdego jak strzelisz. O. No? A nie bzyka.
Poszedł dym. Tu jest nadajnik stymulujący. W górę. Tutaj.
Jest.
Nie.
Stąd.
Leży.
Spike podłożony. Nie mogę tam iść.
Dobra, to ty idź tam. Ja idę tu na dół.
Jeden.
Idą?
Wypuszczam osłonę.
Ta tu.
Dobra. Czetka mi tu weszła pomocy.
Trup.
Już.
Nice. Idzie ci od dołu, idzie od dołu.
Cienie wędrują.
Został jeden gracz.
A.
Został jeden Klacz.
Strajkowała. Brawo.
Ja pierdolę.
Pewnych rzeczy nie można nauczyć.
Ale to przeciągnąłem. Nie da zniszczyć, ale czemu je... Ej, tu jest kolejny.
No to są trzy, bo tam jest jeszcze.
Tutaj.
Tak. Przeładowuję.
Szmato.
Spójrzcie wrogowi w oczy.
Zbierzmy szybko na Wandala. Ja chcę Wandala swojego odzyskać. Ja pierdolę. A ja kiedyś mówiłem, że kosy nie kupię, nie? Ja pierdolę i chuj, no i kupiłem kosę Omena. Pierdolę. Wow, bije się Sajda, super, cudnie.
Został jeden wróg.
Drzewko nikogo nie ma?
Nie wiem, nie sprawdziłem. No ty pizdo, czemu w takim momencie, no?
Jest dziura.
Wypuszczam osłonę.
Spike już tyka! Dzięki, mały!
Ty, Omen wszystko widzi ogólnie, nie?
Z drugiej strony, tu, tu ci wyjdzie.
Tutaj.
<laughs> On wszystko widzi, kurwa, on ma city.
Wiem.
Dla mnie on ma city.
Okej, to wchodzimy.
Look at this, look at this.
Wchodzimy, bo on tego Pingasa wziął.
No co? Jak on mnie przeskanował przez smoka?
Wygrał jebany, nie licz.
Ja nie wiem, kurwa, cokolwiek robię, ja pierdolę tą grę.
One here, one here.
Nice.
Kurwa, że ja musiałem ich zabić? Zapierdolę.
Nie wszyscy.
Wypuszczam osłonę.
Okej.
<laughs> Przez smoka wszystko.
sto dwadzieścia, ja pierdolę, resetuję grę, bo nie słyszę kroku.
Jezus, kurwa, Jet.
Koszmar, zajmij się nimi! Dorwij ich. Cel oznaczony.
Brawo.
I tyle z ich elitarnego agenta.
Nice.
<laughs> Ej, dobra, tu pasuje akurat, tu pasowało.
dziewięćdziesiąt dwa, Patryk.
Kurwa. Rozpad naszej Clove mi zasłonił jego głowę.
Gryź glebę!
Nie, nie, rakieta nie! Rakieta, on jest za tobą na heavenie.
Ej, heaven, heaven ostatni, heaven.
Dojebał.
Dobra, rakieta jest upośledzona.
Tak się zabije. Ja pierdolę.
Kupię sobie kurwa dwa opakowania
Aha, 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 dobra, czekaj, bo chyba jednak pod tą infolinię muszę dzwonić. Czekaj, czekaj, czekaj,
Nie.
O kurwa, ty trzy tysiące, ej.
kurwa.
Kurwa.
A to śpiewa.
<laughs> Śpiewa i chuj.
Działko postawione.
Nyga, ny, ej, bez kitu, ty co, słyszałeś? Człowieku, jaka nuta. Nie ma Killjoy, debilu.
Radzę uciekać.
Dobra, no on tu kampi w smoku, no.
A to.
Dobrze.
Jaka kontra.
Ej, ta kontra może zostać rozjebana przez nich, nie? Nie żeby coś.
No ale chyba się do tego nie kwapią.
Jeszcze on słyszał. Czy nie? Ej, ale to on jest bołty. On jest bołty, czy nie? Czy mi się wydawało?
Why are we still here? Just to suffer?
No, no jest bołty, ty! Proszę! Człowieku, coś właśnie mi się wydawało.
Wróg stłumiony.
Ona tam jest.
Sorry.
Plus.
Leci bomba! Został jeden
Kurwa!
On tu jest.
Śmiałem.
Kurwa mać. Ej, zabiłeś sowę! Zabiłeś
Co? No se żartujesz za mnie teraz. Myślałem, że wszyscy weszli. Się okazuje, że kurwa jedna osoba weszła.
Idzie omen na plecy, idzie omen plecy.
Dokładnie wiem, gdzie jesteście.
Aha.
Nice.
Dobra, bo reszta jest side, reszta jest side.
Ej, no. Oni defują.
Nawet go ulta.
Rakieta wystrzelona.
A gdzie to się...
Bo jednak nie defują.
Został jeden wróg. Został jeden gracz.
czterdzieści zadałem, no co to?
Dziękuję za oglądanie. A sponsorem tego filmu była firma Święte Niebiosa zajmująca się produkcją odrzutowców.